Moi drodzy, zakończyły się właśnie uroczystości w Pawłowie Kościelnym, powiat przasnyski, gdzie uczciliśmy siedemdziesiątą czwartą rocznicę rozbicia ostatniego patrolu Roja. E, Roja i żołnierzy wyklętych, którzy walczyli z komunistycznym najeźdźcą, którzy nie poddali się i na pomniku e, otwartym cztery lata temu wraz z Karolem Nawrockim, prezesem I P N u wówczas, jest napisane, że walczyli za wiarę i za polskość. E, I tutaj w Pawłowie Kościelnym uczciliśmy ich pamięć, modliliśmy się za nich. A my, jako ich następcy, mamy w obowiązku pamiętać o tym, te symbole, za które, za którymi kryje się Polska tak naprawdę, żebyśmy mieli nie tylko na sztandarach, ale i w sercach i żebyśmy potrafili je przekazać kolejnym pokoleniom. Tego wam i sobie życzę. Życząc też miłej, dobrej niedzieli i dobrych lat dla Polski w pokoju. Pozdrawiam serdecznie.